Witam Was w kolejnym odcinku z Moviestarplanet i dzisiaj, tak jak widzicie, jesteśmy na innym koncie, ponieważ zrobiłam tak, jak mi poleciliście. O, próbowałam sobie właśnie tutaj przesłać tego piksela z konta na konto, żeby sobie, no tak jak mi radziliście, po prostu level szybciej wtedy wbije i faktycznie to działa. Także dziękuję Wam bardzo za porady i mamy tutaj konto, które założyłam już dawno, dawno, dawno temu. Wyłączę to. Dawno, dawno, dawno temu, więc nie musiałam wbijać tutaj poziomu ani nic, bo poziom był taki, że mogłam sobie przesłać te prezenty, ale dodatkowo jakoś tak z nudów chciałam, żeby coś się działo, było ciekawiej, no to też zakupiłam VIP-a na to konto drugie. Nigdy w życiu nie pomyślałabym, że będę miała VIP-y na dwóch kontach na Moviestarplanet. Tutaj spokojnie zakupiłam tylko tego VIP-a na miesiąc, żeby jakoś fajnie w miarę wyglądać. W ogóle fajna sprawa, właśnie nowe konto. Stwierdziłam, że powiew świeżości się tutaj przyda. Także możecie wpadać teraz na oba konta. Możemy tutaj sobie zrobić boostera, no bo mamy i już tutaj wydałam trochę diamentów na pozdra dla siebie, także... O, to jest słodkie. A co tu nagle tak dużo osób mnie dodaje? A zaraz przelogujemy się na konto ladycat i pootwieramy najświeższe prezenty od Was, bo naprawdę chyba z 2 tygodnie nic nie nagrywałam, a Wy dalej cały czas wysyłacie mi prezenty, także jestem Wam naprawdę wdzięczna, że o mnie nie zapominacie. Staram się co jakiś czas otworzyć sobie jakieś tam pojedyncze prezenty, też powysyłać prezenty osobom, które mi te prezenty wysyłają, także spokojnie staram się odwdzięczać. To się nazywa... No dobra, weźmiemy to. I mamy tutaj jeszcze awards. 7 aż? Nowe konto to jest coś wspaniałego po prostu, naprawdę. Bo ja głównie na tym koncie gram na iPadzie. Na iPadzie jest troszeczkę ograniczony ruch. Bierzemy sobie to wszystko i logujemy się na ladycat, ale chciałam taki update zrobić, że mam tutaj drugie konto i że czytam wasze komentarze i wasze tipy, polecenia, co polecacie robić, także robimy to ode mnie samej. Tylko ja wiem o tym koncie, tylko ja sobie tutaj lajkuję i pomagam sama sobie. Smutne takie, <laughs> że ja sama ze sobą gram, ale dajcie znać, czy też macie dwa konta, czy może gracie tylko na jednym koncie, czy może na trzech, czterech. Ciekawi mnie to. Także piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że macie też dwa konta, żebym nie czuła się samotnie tak. No i jesteśmy na głównym koncie, tak jak widzicie, stara dobra ladycat. I dobra, włączmy sobie boostera i odkopmy się trochę z tych prezencików od Was, moi drodzy, bo jesteście tacy kochani, wysyłacie cały czas prezenty i nie chciałabym, żeby one tak leżały i wiecie, się marnowały. Ja sobie tutaj czasami otwieram jakieś pojedyncze prezenty, ale zobaczcie, fajna Rose, dziękuję w ogóle tutaj każdemu, ale patrzcie, fajna Rose, ona jest po prostu niemożliwa. Fajna Rose, dziękuję ślicznie, ale naprawdę przechodzisz samą siebie. No, może zrobimy odcinek, że otwieramy prezenty tylko od fajnej Rose. Co wy na to? Zobaczcie, ile to jest rzeczy od niej. Dziękuję, kochana, jeżeli to oglądasz, to naprawdę bardzo mi miło. Dajcie znać, czy chcecie właśnie odcinek, że otwieram prezenty od jednej osoby, która bardzo dużo mi tego wysłała. Dziękuję każdemu i lecimy z przyspieszeniem.
Words spill out of your mouth, you wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. Silver once golden. There's only so much holding on you can take when your mind's at stake. But oh wait, do what you gotta do, what you gotta
A jeszcze miałam Wam wspomnieć, że jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co u mnie, to bardzo serdecznie zapraszam Was na mojego Instagrama. Nazwa to orbitka19 i tam możecie być ze mną właśnie na bieżąco, patrzeć, co tam u mnie. Ostatnio właśnie byłyśmy z mamą na takim babskim wyjeździe w Budapeszcie, więc bardzo fajne story wstawiałam i stwierdziłam, że zachowam sobie prezent od Fajnej Rose, bo tyle tych prezentów wysłała, że może zrobimy dedykowany odcinek właśnie dla Fajna Rose. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli. Może Fajna Rose to ogląda, to też daj znać, co o tym sądzisz. Dziękuję tutaj wszystkim za grafy i za pomoc, a my lecimy, anatopik, a my lecimy z otwieraniem, bo mamy tego sporo.
do. What you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Dobra, patrzymy taki, bo mnie to strasznie kusi. Zobaczmy, co to za unikat od Fajnej Rose. Ło, jakie śmieszne, to są chyba kaloszki. Nie wiem, nie znam się na tych unikatach z gazetki. Dajcie znać, jeżeli zauważycie tu jakiś unikat, to też koniecznie piszcie. Tu jest więcej, nie no, na pewno robimy odcinek z prezentami od Fajnej Rose tylko.
Some things I can't fix feels heavy on your chest. I wish I could carry the weight all on my back. Colors now faded. There's only so much hoping that I can do, but I'd rather lose And lose you. Do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Wednesday, otwórzmy to. Oglądaliście Wednesday? Dajcie znać. Kurde, ja już jakiś czas temu to oglądałam, że... A nie, no dobra, pamiętam, co tam się działo mi. A, faktycznie! Ale podobna! Nie, ja chyba... Wygląda jak Jenna Ortega, co nie? Bardzo podobna jest twarzy. Ale to pewnie te włosy dają właśnie taki efekt. A Fajna Rose, nie martw się, twoje prezenty otworzymy w oddzielnym, specjalnym, dedykowanym odcinku. Ojeju, straszne. Jeny, przerażają mnie takie rzeczy. Takie klaunowe, jakieś McDonaldy, ale słodkie. O, męskie chyba. Wow, wszystko mam na sobie teraz. Uni! Otwórzmy to. O, moja ukochana spódniczka. Dobra. To do domu otwieramy jeden prezent od Fajnej Rose. To jest unikat? Wygląda jak taki unikat, takie stare włosy, ale wydaje mi się, że to jest unikat, bo Fajna Rose napisała, że to unikat, także dziękuję Ci bardzo, kochana. Kiedyś w ogóle lubiłam te włosy, ten kok, taki też czapkę jakąś nosiłam. Fajna Rose w ogóle nie... Ja czasami mam wrażenie, że ja dodaję was do znajomych, a tutaj mnie... Nie mam napisane, że mam was znajomych. Może się obraziła.
O, modny był kiedyś na Moviestarplanet był bardzo modny ten gips. Nie wiem, czy pamiętacie te czasy, czy mi się tylko tak wydawało, ale bardzo modny był ten gips na jednej nodze. Dobra, otwieramy ostatnią stronę i będę robiła look i zaraz dam... O, uwielbiam takie rzeczy, fajne. I zaraz dam Wam znać. Nie no, po prostu pokażę Wam, jak ten look wyszedł, a Wy wpadajcie na Instagrama orbitka19, żeby być na bieżąco z tym, co u mnie. Ewentualnie będę Was też tam informowała o filmach, kiedy filmy. I też zapraszam Was na TikToka, również nazwa to orbitka19. Tam często robimy sobie live'y, pogaduchy. Może kiedyś w MSP pogramy, także dawajcie znać oczywiście w komentarzu. Uuu, słodkie. O, taki buziak. Dobra, to miała być ostatnia strona, no. Się zagadałam. Otwieramy to jeszcze Kim wysłała prezent. Uuu, kocham tą spódniczkę, moja ulubiona. Dam se... Dam. Nie, myślałam, że od fajnej <laughs> Rose otworzyłam. Dobra, i nowy prezencik. Ej, fajny look. Zaraz coś na pewno fajnego wymyślimy. Otwieramy od Kim Kim. Nie! Ja! Kim Kim, dziękuję ślicznie. Jeju, czemu wy jesteście tacy kochani? W ogóle piękny masz look, Kim Kim. Kim Kim tutaj często jest gwiazdą. Chyba kiedyś też pozdra tutaj dawała, także mam nadzieję, że masz coś w liście. O, kupujemy listę całą. Słodkie w ogóle wszystko jest. Uwielbiam taką kolorystykę. Dobra, dajemy listę i lecę robić look, bo mnie tutaj już szaleje laptopik i zaraz do Was wracam. I moi drodzy, taki look wyszedł z dzisiejszego otwierania prezentów. Według mnie bardzo fajny, taki unikatowy bym powiedziała, coś takiego, wiecie, innego. Nie wiem, dajcie znać, możecie komentować, jak Wam się podoba. Tutaj chyba ktoś skomentował. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że teraz mamy dwa konta, tutaj ladycat i to drugie. No i co? Wpadajcie oczywiście na Instagrama i TikToka orbitka19. Tam się widzimy praktycznie codziennie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i do następnego. Miłych wakacji. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.